Życia. Dzisiaj zajmiemy się tematem naprawy. Będziemy naprawiać Nutribullet RX 1700. Tak jak widzicie, to jest rozebrana akurat głowica. Mi się zużyły to, co w większości Nutribulletów i blenderów się zużywa. Łożyska i uszczelniacz, tak? Zdecydowałem się na tą naprawę, ponieważ nie ma serwisu w Polsce tego Nutribuleta. Jest bardzo ciężko dostać jakiekolwiek części. Głowicę znalazłem tylko na AliExpress. Kosztuje około 12 do 15 dolarów, ale w tych czasach przesyłka jeszcze to może potrwać i miesiąc. Zresztą to nic pewnego. No i postanowiłem rozebrać i co się okazało, że części ogólnie są dostępne. Można to kupić w sklepie z częściami mechanicznymi bądź rolniczymi. Uszczelniacz oryginalny, uszczelniacz stary, tak widać jak wygląda. Tak. To jest wymiar tego uszczelniacza. 8 na 16 na 5,5. Ja dostałem troszeczkę większy uszczelniacz, 8 na 16 na 7, dlatego będę musiał go troszeczkę zeszlifować na wysokość. No ale to sobie poradzimy z tym. Dobra. Łożyska są dwa identyczne. 608 2RS C3. Typowe łożyska. Muszą być łożyska wysokoobrotowe, jak będziecie kupować. No i taka jest kolejność składania tego. Ja już przyniosłem rozłożony, bo też nie będę w szczegółach pokazywał, jak to składam, ale powiem w kolejności. Najpierw zakładamy w pierwszej kolejności ten uszczelniacz. Pamiętajmy, że warga musi być tutaj z tej strony, a tu z tej strony jest ciśnienie, tak? Czyli tak, najpierw uszczelniacz, właśnie tak. Potem za uszczelniaczem podkładka, ochrona dla uszczelniacza, dwa łożyska, jedno, potem drugie. Było zabezpieczone klejem do takim, żeby te łożyska się nie przesuwały, dlatego też i tak zrobię. To jest specjalny klej. Potem łożyska zabezpieczamy zabezpieczeniem pierścieniowym tutaj.
Oczywiście do tego muszą być specjalne szczypce. Ja troszeczkę sobie je podszlifowałem, bo tu są bardzo drobne oczka. Tak. Wkładamy, ściskamy, tak. Jeżeli już mamy już włożone łożyska, zabezpieczone pierścieniem, wcześniej uszczelniacz, wciskamy tą ośkę tutaj z trybikiem, tak. Następnie, jak już będzie tak, tutaj ona wystawała, zakładamy jedną podkładkę, zakładamy nóż. Tutaj jest zrobiony na kwadrat. Nie wiem, czy to będzie widać. Tak. Dobra. Wtedy jeszcze jedną podkładkę i zakręcamy. To wszystko. Tu jest lewy gwint, jakby co. Dobra. Teraz jeszcze co chcę powiedzieć, że za każdym razem jak zdejmujemy bądź wbijamy łożyska, stosujemy taką tulejkę ochronną, ponieważ to jest zatopione w plastiku, uszkodzilibyśmy, tak? Tą głowicę. Ja sobie kładę w warsztacie, mam duże kowadło i pukam, wyjmuję, bądź jeżeli wkładam to z tej strony, ta tulejka, tak. Tak. Przy dokręcaniu tej śrubki wykorzystałem, żeby zablokować trybik. Bardzo ładnie nasadka 17 pasuje. Tak. Tutaj jest, jak mówiłem, lewy gwint i kluczyk dziesiątka. To wszystko, tak? Co jeszcze chciałem powiedzieć, że to się, przynajmniej ja wcześniej nie spotkałem się w blenderach jak kielichowych i inne miałem, żeby to było zrobione na łożyskach, przeważnie zrobione na tulejce. Uważam, że to jest bardzo dobre rozwiązanie, solidnie zrobione. Co najważniejsze, można to naprawić. Wytrzymało nam to około 1,5 roku. Także codziennego użytkowania, 2 razy dziennie nawet, wydaje mi się, że dużo. Co jeszcze można powiedzieć, że pierwsze co się stało zapewne to ten uszczelniacz puścił. Jak już zacznie się Wam pokazywać z drugiej strony woda albo inne, zacznie coś wyciekać, to znaczy, że puścił uszczelniacz. Jak puści uszczelniacz, to 2-3 tygodnie i jest po łożyskach. To wiadomo, także nie opłaca się wymieniać samego uszczelniacza, ponieważ zestaw łożyska plus ten uszczelniacz kosztuje 12 zł. Głowica, tak jak mówiłem, około 15 dolarów plus przesyłka. Ja kiedyś spotkałem na archiwalnej aukcji Allegro 70 zł cała głowica. Także wydaje mi się, że gra warta świeczki. Można bardzo ładnie, niewielkimi kosztami, przy odrobinie umiejętności naprawić ten Nutribullet. To wszystko, dziękuję bardzo, do widzenia.
Tak wygląda głowica Nutribuleta po naprawie. Pokazuję Wam, że wszystko działa, kręci się bez problemu. Była próba wodna. Nie przecieka. Także jest wszystko w porządku. Zapomniałem Wam powiedzieć jeszcze, że jak będą zdjęte noże i żeby wybić łożyska, to ja to zrobiłem w ten sposób, że zastosowałem wiertło o milimetr grubsze od ośki, którą wybijam, i bez problemu te łożyska wybiłem w kierunku do dołu, tak? Także to wszystko. Miłego użytkowania, tak jak mi ten sprzęt sprawia wiele radości. Jest naprawdę dobry. Na razie.